Cześć kochani, to ja, wasz wróżbita Wolter, jedyny wróżbita na YouTubie, który nie potrzebuje telefonów od widzów, by wiedzieć, jakie mają pytania. No bo przecież wszyscy chcecie wiedzieć, jak będzie wyglądał rok 2017. Aby odpowiedzieć na to pytanie, wystarczy użyć magicznych kart tarota. Mam nadzieję, że ta wróżba będzie dobra i postaram się jej trochę pomóc. Wiadomo, jakiej karty wszyscy boimy się najbardziej. Jest to śmierć, dlatego postaram się ją wyeliminować z naszego rozkładu. Jest. No i teraz możemy zaczynać. Rozkład będzie bardzo prosty. Wyłożyłem już tutaj kartę symbolizującą świat. Wyłożę jeszcze trzy karty, które pokażą nam jego przyszłość w nadchodzącym roku. Karty oczywiście należy najpierw potasować. Kurwa. No, kiedy karty są już potasowane, możemy przejść do rzeczy. Wykładamy pierwszą z nich. O kurwa, diabeł.
O kur... diabeł!
Tak, no niestety karty dały nam tutaj w układzie diabła, ale nie łamiemy się, na pewno dalej będzie lepiej. Kolejną kartą jest odwrócona do góry nogami sprawiedliwość. Ale słuchajcie, nadal nie jest źle. Przynajmniej wiemy, że wyeliminowaliśmy śmierć, więc na pewno w naszym rozkładzie jej nie będzie. Także zobaczymy, co nam przyniesie ostatnia karta, no i zinterpretujemy rozkład. O kurwa. No tak. Ale spokojnie, słuchajcie, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Okazuje się, że rok 2017 będzie identyczny jak ten mijający. Życie nadal będzie piekłem, nie będzie sprawiedliwe, a każdy dzień nieuchronnie będzie przybliżał nas do śmierci. Tak więc niczym się nie przejmujcie, jedzcie, pijcie i popuszczajcie pasa. Udanej zabawy sylwestrowej.